Witam. Dzisiaj zajmiemy się callbackiem, czyli funkcją wywołania zwrotnego. Funkcją zwrotną. Funkcja wywołania zwrotnego to funkcja przekazywana do innej funkcji jako argument, która jest następnie wywoływana wewnątrz funkcji zewnętrznej w celu wykonania pewnego rodzaju procedury, wykonania kodu, akcji itd. Po pierwsze, funkcja to obiekt nadrzędny. Funkcja, jak gdyby to powiedzieć, to jest first class object, czyli chodzi o to w tym, że funkcja może być jak każdy inny obiekt. Jest pełnoprawnym obiektem. Funkcja jest pierwszej klasy obiektem, first class object, dlatego może być przekazywana jako argument do innej funkcji i w niej wywoływana. I to jest właśnie definicja callbacku. Kodujemy oczywiście w CodePenie na telefonie. Kodowanie na telefonie nie jest przydatne i tak dalej. To tylko takie utrwalenie kodu, kiedy nie mamy akurat dostępu do komputera. Callback. Program CodePen umożliwia bardzo dobre pisanie mobilne. Oto przykłady callbacka. Wchodzimy do JS-a i dojdźmy do jakichś przykładów, czyli piszemy funkcja function, na telefonie się bardzo źle pisze function. Jeszcze muszę zrobić co innego przy ustawieniach settings i tutaj, gdzie to było? Behavior, Auto Updating Preview on, czyli żeby nam się sam tekst nie przewijał. Nie, żebyśmy my musieli uruchomić. Function, wtedy lepiej się pisze, bo nie aktualizuje się i tak dalej. Funkcja dodaj. Tutaj piszemy argumenty A przecinek B, to jest właśnie przykład callbacka. Funkcja, w którą umieszczamy callback, jest funkcją nadrzędną i AB, gdzie my mamy nawias, pyk, tutaj nawias, function, argumenty AB i tutaj pyk, niech ja popatrzę, pyk, pyk, pyk. Na telefonie się bardzo ciężko pisze, nie jest to zbyt proste i tutaj napiszemy document write, bo można to też robić oczywiście w konsoli, pewnie wielu osób by napisało to w konsoli, ale Akurat w przypadku programowania na CodePenie nie za bardzo to się wpisze. I tutaj document write to jest A plus B. Nasz callback. Zaraz to będzie callback i teraz A plus B. I teraz wywołujmy sobie tą funkcję normalnie. Dodaj funkcja jako argument przekazana do innej funkcji. Na razie po prostu sobie piszemy to, wywołujemy funkcję bez niczego, po prostu bez żadnego callbacka. 3, 4 i 3. Pyk, to są argumenty i tak dalej. I jest jakiś błąd. Błędy są po to, żeby nas ranić. Function. Nie, nie ma błędu. Tak. No i co? No i dlaczego tu jest po nas kolejny błąd? Dodaj function, function. Nie, źle pisząc czasami źle jest napisany wyraz function. Dlatego nie koduje się na telefonie, tylko na komputerze. Function dodaj AB. Run. Czy teraz nam pójdzie? No, 7. Dobra. P, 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 callback 7. Dobra, ale to nie jest żaden callback. Usuńmy napis callback. Jest nam do niczego niepotrzebny. Wracajmy do JS-a. Więc w tej chwili stworzyliśmy zwykłą, prostą funkcję, najprostszą z prostych. A teraz budujemy funkcję nadrzędną, funkcję pierwszego rzędu, czyli funkcję, w której jest callback. I piszemy function, function, dobrze piszę, dobrze piszę, nic nie zdziera, nic nie zdziera. Nazwijmy ją call, czyli sprawdzam. To tak, żeby było pod temat A, B. No i trzeci argument to będzie nasz callback. Tak, mniej więcej napisałem, nawet chyba bezbłędnie. Tak. Najlepiej pisać po angielsku, jeśli chodzi o kodowanie, no gdyż się przyzwyczajmy do tego, jeśli mamy pracować kiedyś w takiej branży. Callback, gdzie jednak używany jest język angielski notorycznie. Callback. No i teraz tak, żeby wywołać funkcję callback, funkcję wyższego rzędu, musimy zacząć od naszego trzeciego argumentu, który wpisaliśmy w funkcji tej.
Callback na przykład. I tutaj dajemy te argumenty A przecinek B. Te argumenty, które ja wpisałem, A przecinek B, absolutnie nie muszą takie być. To znaczy, może być to dowolne inne słowo, wyraz, string, liczba. To nie jest istotne, chociaż liczba nie jestem pewien. <laughs> Zaraz może zobaczymy. Callback AB. W każdym razie najważniejsze jest wyzwanie callback i AB. Pierwszej funkcji, która jest tą funkcją jak gdyby podrzędną, która się znajduje w tym, funkcja call, czyli funkcja callback, bo ona jest przekazywana jako argument do tej. I tutaj, żeby ją wywołać, wpisujemy oczywiście słowo kluczowe call, czyli nazwę naszej funkcji, a w nawiasach piszemy już 4, było 3, no to teraz 2. W ogóle to podwyższę, czy to dobrze widać, tak, żeby nie było. Function dodaj a plus b, document write 4, 2, callback, pyk. I tutaj jeszcze w argumencie musimy dodać słowo, w parametrze właściwie, bo to są już parametry funkcji, musimy dodać słowo dodaj, czyli nazwę naszego callbacku, bo naszą funkcją callback jest funkcja dodaj, która dodaje dwa argumenty a i b, bo to są argumenty na górze, a i b to argumenty, dodajemy te argumenty, ich wartość teraz w naszej funkcji function callback, czyli jest callbackiem, wpisujemy i tutaj wpisujemy, tak jak mówiłem, dodaj. OK. Pyk. I teraz mamy tu wynik 7 z poprzedniego, bo musimy odpalić. Czy wszystko dobrze? Chyba tak. Run. Leci. Co? Mamy 6. No 4 plus 2 równa się 6. Dobrze. I tak dalej. Teraz trochę popracujmy nad tym kodem, go zmieniając. Tak jak już mówiłem, tu nie musi być A i B jak wyżej. Może być na przykład X i Z. Żeby to zadziałało, musi być oczywiście tutaj też Z i X. A na argumenty, żeby nie było, zróbmy sobie 4 i 9. Dodaj, dodaj, call, call. Wszystko działa. Pyk, run. Co nam wyskoczy?
13. O, pechowa liczba. 4 plus 9. Uuu, tu, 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 tu. No i tak właśnie wygląda callback. Że funkcję dodaj przekazujemy jako argument do funkcji nadrzędnej funkcję pierwszego rzędu. Obiekt pierwszego rzędu, funkcję nadrzędną. First class object, funkcja nadrzędna. Do funkcji nadrzędnej i go wywołujemy i działa. Jakoś inaczej, no tak, na przykład powiedzmy, że tutaj nie ma document write, a zlikwidujmy to. Tutaj wpiszmy pyk, inne return. Oczywiście możemy dowolną liczbę funkcji dodawać. Return a plus b i tutaj wpiszmy document write. Czy na pewno nam to tak zadziała? Callback jest bardzo często używane i jest ważną. Poza tym rekruterzy lubią pytać zawsze o callback, jeśli o to chodzi. Document write callback x, z, x, czy wszystko dobrze? 4, może czy to było pechowe, no to dodajmy siódemkę szczęśliwą. Return A plus B, dobra, no to nie jestem pewny, czy na pewno nam nie popełniliśmy żadnego głupawego błędu. Zaraz się przekażę. 11, nie, nie popełniliśmy. Czyli na przykład dowolnie możemy to mieszać i tak dalej. Możemy dodać funkcję, skoro była dodaj, to funkcja function odejmij. Czy odejmij, funkcja wyższego rzędu. Funkcja pierwszej klasy, funkcja główna, funkcja wyższego rzędu. To funkcja call u nas. Odejmij. I tutaj jest oczywiście C i D jako argumenty. Pyk, może być też A i B, takie same będą jak te wyżej, C i D, nieważne. To jest ponowna funkcja callback. Piszemy teraz odejmij i oczywiście co będzie? Return A odjąć, ojojoj, return A odjąć B. I teraz tak, jeszcze tutaj oczywiście nawiasy wąsate, curly brackets. W tych bracklesach musimy umieścić i tutaj odejmij i tutaj return A i B, czyli no dajmy 4 i 7 może być, ale tutaj zmieńmy na odejmij min run. Już dobrze, źle. Błąd. No, nie lubię błędów na tym programie. Błędy są dla nas. A is not defined. No bo super. <laughs> Wpisałem C i D. C odjąć D, tak. I tutaj tak, run. Zmieniłem tutaj nazwę argumentów na C i D, a zostawiłem ponownie z przyzwyczajenia rozpędu, wpisałem A i B. No dobra, no to mamy drugi przykład, że może być tych funkcji dużo i możemy wywołać raz jedną, raz drugą i tak dalej, i tak dalej. Może być po prostu zwykły napis. Zobaczmy z napisem. Tutaj wpiszmy. Dajmy na to x. I tutaj return. Zobaczmy ze stringiem i tutaj x. I tutaj wracaj C. O nie, zaraz. A, no dobra, dobra, nie, to niech sobie będzie oczywiście. Tylko tutaj musimy zostawić to, czemu nie, tej funkcji nie dodajemy, ona sobie jest, żeby pokazało, że możemy wywołać jak jest ta, to możemy dalej wywołać tą. I tutaj tam wywołaliśmy x, return, return, no to taka x, callback x i teraz x, oj, nie, wychodzi coś. I teraz callback x, document write i tutaj odejmij, no to dodaj oczywiście.
Dodaj i tutaj jakiś tam napis. Kodujemy. Kodujemy napis, grupa wyrazów. No wiadomo, o co chodzi. Tyk, tyk, no i przecinek i wszystko dobrze chyba. Run. No i jest napis, kodujemy. No i oto kolejny przykład callbacka. Tada! Istnieje też dużo funkcji wbudowanych wyższego rzędu, do których można podać inną funkcję jako callback. Przykładem takich funkcji, które są wywoływane asynchroniczne, to jest oczywiście setTimeout, setInterval na przykład, czyli weźmy na przykład setInterval, to jest funkcja wywoływana asynchronicznie. Wcześniej nasze funkcje, które tworzyliśmy wyższego rzędu, była funkcją wywoływaną synchronicznie. Set interval, interval i tutaj interval. Nie wiem, czy obcięło, czy ja wstawiłem błąd. Funkcja setInterval, która zwraca nam jakiś interwał czasowy. No, żeby ją zapisać, to musimy na przykład zrobić coś takiego. Document write, write, oczywiście źle napisałem. Tutaj dajmy po prostu jedynkę i jakiś czasowy interwał, czyli 1000 milisekund. I zamykamy funkcję. Pyk. Więc tak, to jest również funkcja callback, funkcja wbudowana wyższego rzędu, w którą jest wbudowany, musimy podać jej argumenty takie jak widać. No na przykład jedynka, teraz nam się będzie na ekranie pojawiać jedynka co sekundę chyba. No i pojawia się. A żeby było ciekawiej, to tam o, trochę szybciej. Dobra. Skończmy z tym. Lepiej to, bo zaraz zapcha pamięć telefonu, na którym koduję w ten sposób. No to jest funkcja wykonywana asynchronicznie i funkcja również callback.
Tutaj trochę zmieniłem tę funkcję, wprowadziłem zmienną let a równą 1 i to samo, a tutaj dodałem a+++. Co wyjdzie w takim razie z naszego callbacka? Na pewno będzie wyglądać lepiej niż jedynki pojawiające się co sekundę. 1, 2, 3, 4. Przyspieszmy. Run. No tak działa funkcja właśnie callback. W przypadku setTimeInterval oczywiście jest również setTimeout. Wpiszmy teraz set out. Run. I pokazało nam jedynkę po sekundzie, po 100 milisekundach. Tutaj dodamy tyk, żeby było inaczej. Run. Jedynkę nam pokaże po sekundzie. 0. Run. 0. Po sekundzie. Tak działa setTimeout. Również funkcja asynchroniczna i będąca callbackiem. Funkcja wbudowana wyższego rzędu. Musimy podać jej argumenty, takie jak właśnie tutaj funkcję document write a++ 1000 coś nam wypisuje na przykład. No może też być oczywiście string, napiszmy JS, zamknijmy, pyk, run, po sekundzie się nam pojawi napis JS, tak, tak, po sekundzie się pojawił napis JS, set time out, document write i tak dalej. W tym momencie już let a nam nie było potrzebne. Następnym przykładem wykorzystania funkcji callbacka są różnego rodzaju nasłuchiwacze, czyli addEventListener. To również funkcje wywoływane asynchroniczne. Add event listener. Zaletą CodePena i jego wadą jest to, że nie podpowiada. Czyli dla osób, które uczą się, dobrze jest, że nie podpowiada, ale to nie jest koniecznie. Ale jak chce się szybciej kodować, to jednak jak już się umie te pierwsze i tak dalej, to dobrze jest, jak podpowiada program. Add event Tutaj oczywiście albo ja nie wpisałem, się pomyliłem, klikając w tą małą klawiaturę, albo nam mi obciął addEventListener literkę T w tym wywoływaczu. I teraz przykład add event. Tutaj jeszcze wpiszmy z przodu dokument. Podwyższmy to. Dokument kropka addEventListener, czyli nasz nasłuchiwacz musi mieć zdarzenie. To zdarzenie to oczywiście nazywa się click, czyli na co reaguje nasz addEventListener, nasz nasłuchiwacz, nasza funkcja callback, funkcja wyższego rzędu, funkcja callback, function, żeby nie było, wpisujemy, tak, czekaj, function. La, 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 la. Tutaj tak, nawiasiki, tutaj żadnych argumentów nie podajemy, funkcja anonimowa, czy jak to się tam nazywa. Pyk. I napiszmy w niej na przykład document write. Wolałbym console log, ale się nie da. Nie zawsze konsola działa, gdy kodujemy na telefonie. Write. I wypiszmy jakieś słowo. Dajmy na to hello. Hello. I tutaj musimy te same nawiasy. Dobra, czy to zadziała? Zobaczmy. Zasejwujmy. Co jakiś czas dobrze jest sejwować. Document.addEventListener, click. O, już proszę. Jeszcze dobrze czasami przejrzeć kod. Było dwa razy n wpisane w function. No, run. No. Nie działa. Błąd. Jaki błąd? Missing argument. O, tutaj jeszcze nie ma, widzę, przecinka. Run. Document write hello. Nie ma tutaj nawiasa. I jeszcze raz. Tutaj jeszcze nie ma nawiasu. Nawiasu. Save, zasejwujmy. Teraz run, czyli taki prosty kod, a już tyle błędów. Czekamy z niecierpliwością na to, co się wydarzy. Nic się nie wydarza. Znowu jakiś błąd. Nie pokazuje błędu.
Add event listener, click, function, document write, hello. No po prostu, no prosto, o, jest. Coś bardzo wolno dzisiaj działa ten kompilator, ten nasz CodePen. Widać, bo jednak pokazało źle, ale łatwo dużo błędów popełnić, nawet w tak prostym kodzie. No, czyli mamy tutaj do czynienia z kolejnym callbackiem, który jest wykonywany asynchronicznie. Te dwa pierwsze przykłady, dodaj, które tam były, odejmij, to były przykłady wykonywania kodu synchronicznego. Tak, jest to ważne i trzeba pamiętać. A tutaj mamy wykonywanie addEventListener, setTimeout, setInterval. To są wykonywania kodu asynchroniczne. I to jest bardzo istotne. Co warto zapamiętać z tego odcinka? Funkcja wyższego rzędu. First class object, czyli że funkcja jest pierwszej klasy obiektem i może być podawana jako argument do innej funkcji. Wtedy ta funkcja staje się funkcją nadrzędną, funkcją główną, funkcją wyższego rzędu i ta funkcja przekazywana jako argument to właśnie jest callback. Callback może być wykonywany synchronicznie, asynchronicznie, asynchronicznie to właśnie dzięki addEventListenerowi, czyli nasłuchiwaczowi, że klikamy w ekran i dopiero coś się dzieje, tak? Dopiero przy zdarzeniu click, no i setTimeout i setInterval. Więc dzisiejszy odcinek wyszedł dosyć długi. Ja już będę go kończył. Zapraszam do subskrypcji oraz lajkowania moich filmów. Dziękuję i pozdrawiam. Mam nadzieję, że się nie zanudziliście, ale odcinek był troszkę za długi, a callback jest naprawdę bardzo ważną rzeczą. Dzięki i pozdrawiam.